Puszka Pandory. Zazdrość to nic dobrego. Jeżeli kiedykolwiek byliście o kogoś lub o coś zazdrośni, dobrze wiecie, jakie to paskudne uczucie. Człowiek zazdrosny jest ciągle zły, ponury, na niczym nie może się skupić, nic go nie bawi. Co gorsza, zazdrość może czasami popchnąć do zrobienia czegoś złego. Koleżanka obgaduje koleżankę, bo jest zazdrosna o jej nowe buty. Kolega bije kolegę, bo jest zazdrosny o jakąś dziewczynę. A, wiem, wiem, wiem. Połowa chłopaków skrzywiła się w tym momencie. No bo jak niby można być zazdrosnym o dziewczyny? Jak w ogóle można się interesować dziewczynami, prawda? Ale daję wam słowo, że można. Nawet kiedyś mój syn się krzywił, a teraz już się nie krzywi. <laughs> Jednak jeżeli komuś przeszkadza wspomniana dziewczyna, no to proszę bardzo. Możemy ją wymienić na, dajmy na to, na komputer. Kolega bije kolegę z zazdrości, bo